Yo, siemanko, z tej strony Adi Gamer. Dzisiaj będziemy grali w Minecrafta Bed Warsy. Jak widzicie, grałem, no i przegrałem pierwszą rundkę, ale teraz będę nagrywał i zobaczycie, co mi wyjdzie z tego. Jak widzicie, mapka Karaiby, jedna z moich ulubionych mapek. No i będzie grane. W dzisiejszym odcinku spróbujemy wygrać przynajmniej dwie arenki. Co z tego zagramy dwie? Zobaczymy, czy się coś uda. Jak widzicie, gramy z moim takim teammateem Kanapka 13. Bardzo cię pozdrawiam. Ja jak zawsze muszę łóżko budować, bo innym nigdy się nie chce. To ja będę obudowywał łóżeczko. Obudujmy tak. Pierwszy raz. Może obsydian uda się nam zrobić, nie wiadomo. No ale jak się wam filmik spodoba, zostawcie lajka i suba i komentarz, jaką następną grę mam nagrać. Jak widzicie, mój teammate już na środek idzie. I cyk. Teraz się musimy do góry podbudować. No bo przecież trzeba wejść. No trzeba wejść. Mamy pojedyncze emeraldy, dla mnie to spoko. Więc teraz możemy wracać na swoją bazę. Jak myślicie, co kupić? Zbrojkę diamentową czy łuk? I co tu wybrać? A, weźmiemy sobie tą zbrojeczkę. Może coś pomoże. Jak zawsze. To nie kupujemy tego żelaznego. Patrzymy się, czy ktoś idzie. Nie patrzymy. Nikt nie idzie. Kupimy sobie mieczyk, kupimy prota. A, dobra, kupimy sobie już tą żelazną zbrojkę. O, abym zapomniał zostawić 4 M.
I możemy iść znowu na środek po nasze emeraldy. Jak widzicie, szary już się próbuje dostać, ale mu się to nie uda. Ja mu muszę przeszkodzić. No przecież nie weźmie moich emeraldów, a co wy myślicie? No i już mamy znowu pojedyncze. Teraz napiszcie w komentarzach, co byście woleli. Obsa zrobić, czy zbrojkę? Piszcie chętnie w komentarzach. Biegniemy na wysepkę. A ja tak sobie zrobię zbrojkę. Będzie lepsza. Tak. Widzicie, zbrojka. Mamy. Dobra. Czekajcie, pułapkę kupimy. Ale którą? Alarm. No i teraz znowu lecimy na środek, ale tym razem po emeraldy na obsydian. Szary się chyba dostał na ten środek, ale musimy go pokonać, żeby naszym diaksów nie zabrał. Czekamy na ostatnie dwa diaksy i będzie obsydian. O nie, ktoś do nas przyszedł, teraz musimy szybko wracać. Gdzie jest? O nie! Nie mamy łóżka? Musimy znaleźć nasze wyjście. Jak widzicie, zostałem sam, a wiecie, kto nas zniszczył? No wiecie. No zielony. A wiecie, co się stanie? Teraz my zielonego idziemy zniszczyć. Tak, dokładnie. Teraz my zniszczymy zielonego za to, co nam zrobił. Bierzemy miecz, łuk i przegraliśmy. No, zabrał mnie z zaskoczenia, nie miałem co zrobić. Gramy następną arenkę.
Następna arenka to ta sama arenka Karaiby i zobaczymy, co się tu stanie. Jak widzicie, mamy nadal trzy osoby, musimy poczekać, bo nie wystartuje. A, jeszcze raz wejdziemy, a tym razem zagrajmy sobie. A nie ma nic innego, to gramy w duo. O, teraz wbiliśmy na fajną arenkę. Już mamy pełno. Arenka nazywa się Zamek, jakbyście nie chcieli wiedzieć. Od razu lecimy na kogoś. Sprawdźmy, czy mamy sąsiadów pierwsze. No. Mamy żółtych i mamy różowych, ale różowi są bardziej od jaksów, więc nimi się tak bardzo nie musimy przejmować. To lecimy na diaksy. A co nasz teammate robi? O. Lecimy na nasze diaksy. Różowy już poszedł tam. Musimy patrzeć, czy lecimy, bo żółty za nas. Nie pozwolimy. No przecież nie może. O Jezu, łocie panie. No. Brawo, nasz teammate próbował fireballem. Ja lecę. Jak widzicie, wełna się kończy. Widzieliście? Widzieliście, co on zrobił? Dobra, mój teammate se poradził, a się tak przestraszyłem. No co on zrobił? Widzieliście? Wow, abym spadł. O. Nie. Klepa. A, zabił mnie. Ale rzuciłem go. Więc tyle z tego mam. Czekamy, aż się...
No, a nasz teammate obudowywuje od nowa łóżko, bo jak widzicie, ja obudowywać łóżka nie umiem. To mój teammate się za to zabrał. Widzicie, mamy ogarniętego teammate'a przynajmniej. O Jezu. A widzicie. Przynajmniej mojego złotka nie dostanie. A. Pomóż. A, pobił mnie. No widzicie. A nasz teammate się bardzo dobrze utrzymał i wygrał z gościem. Pozdrawiam Witka 1335. Witek, jak myślisz, idzie ktoś? Dobra. O nie, żółty przyszedł. Co za fajtus. Jak... I mój kill. Jestem na posterunku, nikt mnie nie pokona przecież. A, nie udało się go rzucić. Masakra. Jak myślicie, musimy ich zniszczyć, czy nie za bardzo? No musimy przecież. A co takiego się stanie? O. A widzicie, nawet nie mam na zbrojkę. Takie życie. Musimy się co chwilę patrzeć, czy ktoś do nas idzie. Dobrze, że różowi nas nie atakują, bo to by było przesrane. O nie. Mało wełny. Żółty sobie łuczek kupił i teraz będzie w nas się wojanka się bawić.
Napisałem do teammate'a, żeby przyniósł wełnę. I z fireballa nas rzucił. O, mamy od razu na zbrojkę. Bierzemy złoto, mieczyk i musimy na nich lecieć. Ciekawe, czy tym razem się uda, czy nie. Patrz. Widzicie, jak mi uciekł. O Jezu, myślałem, że nas już pozabija na tym jednym HP. Bierzemy refa. Zjadamy i czekamy, czy znów ten gościu tu przyjdzie. Też ma. O nie! Nie! 3 HP mi zostało. I widzicie, widzicie. A zabiłem go. Nie dał mi się. Lecimy dalej. Ci żółci chyba nam spokoju nie dadzą. No nie dadzą nam spokoju. No co mam zrobić? No. Lecimy. Patrzcie. Będzie robił TNT.
A, skoczył na mnie. A, TNT będzie rzucał. Tak. S. Nie. A, przegraliśmy. To w tym odcinku już na koniec. Dzięki, powodzenia. Zostawcie suba i dzwoneczek, jeśli się wam film podobał. Nara.